Siemano, siemano, witajcie, z tej strony ja, Tomcio sześć dziewięć. Dalej kontynuujemy serię e, testowania różnych rzeczy. Dzisiaj mam dwie do przygotowania dla was. E, jest ser i pierogi z mięsem mojej ukochanej babci. Ser wygląda może nie idealnie, ale wygląda tak. A pierożki wyglądają, mam ich trzy, ale jednego testujemy, wyglądają tak. Są w różnym kształcie. Ale przychodzę do was z pozytywną energią, jak to zawsze do was. I dziękuję wam za wbicie dwustu sześćdziesięciu subskrypcji. I bo ponad większość nas nie subskrybuje na kanale, ci, którzy oglądają, więc proszę was, zróbcie to, żeby was takie właśnie filmy nie ominęły, bo lecimy e, dalej z tym filmem, z tymi, z tą serią znaczy się, bo będzie ciekawiej, będzie jeszcze lepiej na tym kanale, więc oczekujcie i nie żałujcie, a zostawcie tu dziewięć łapeczek w górę, suba z dzwonem jeszcze raz, żebyście odblokowali kolejny odcinek z tej serii. I odcinki będą się pojawiały może dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, obserwujcie społeczność, też was będę o tym informował, a my zaczniemy w tym momencie od sera żółtego, plastrowego i bierzemy się do testów. Powiem wam, że nie jest zły. Powiem wam, że nie jest tragiczny. Da się zjeść. Dla mnie ocena siedem na dziesięć. Bo czemu dałem taką ocenę? Bo mógł być lepszy, fakt de factem, ale siedem na dziesięć dla mnie jest dobra ocena. Dałem go do końca. A wy w tym czasie naprawdę możecie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem, żeby was takie filmy nie ominęły na tym kanale. Ja was jestem bardzo dumny, że wy potraficie zrobić taki mocny boom na kanale, więc czekam na więcej, bo naprawdę będzie się działo. Ja do końca. I mamy oto drugą rzecz. Pierożki babci. Oczywiście zimne, bo nie chciałem się ich grzać z lodówki prosto. Ale te są dobre z mięsem, one są. I w tym momencie będziemy próbować. Konsumpcja trwa.
Powiem, daję ocenę dziesięć na dziesięć, bo lepszych pierogów nie ma, jak tylko od babci mojej kochanej. Bo po prostu na zimno byłyby dwadzieścia na dziesięć, ale, znaczy na ciepło, ale nie narzekam, są bardzo pyszne. I jeśli wam taki odcinek się podoba, to zostawcie osiem łapeczek w górę, suba z dzwonem, a ja na ten moment będę się z wami żegnał i do zobaczenia do kolejnego odcinka, który będzie już jutro z czegoś, ale jeśli macie jakieś pomysły, to też piszcie na, na, w komentarzach na dole, link do mojego Instagrama będzie w opisie i ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcinka, który będzie już jutro. Elo widzowie!